Witajcie, witajcie z tej strony ja Tomcio sześćdziesiąt dziewięć. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam mega fajny odcineczek, trochę nietypowy. Dlaczego? Bo dzisiaj sobie troszeczkę będziemy ee, dzisiaj trochę nietypowo, bo dzisiaj zrobimy sobie, że zostałem farmerem, widzowie, zgadza się. Dzisiaj całe wszystkie pola będziemy opróżniać, będziemy wszystko robić, widzowie. I dzisiaj kar- karmimy krówki, świnki, kurki, owce, wszystko. Zostawiamy sobie w eku tylko jedzenie e, i e, wszystko inne wywalamy do swojej skrzynki. Tak jak mówię, bierzemy tylko jedzenie, buraki e, dla świnek oraz e, swoje jedzenie, nasiona, wszystko widzowie. I dzisiaj zostaję po raz pierwszy farmerem na tym pięknym odcinku, znaczy na tym pięknym serwerze. Widzowie, dzisiaj e, tak nietypowo, tak jak mówię, ale wy zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was takie filmy nie ominęły właśnie jak takie coś, takie trochę nietypowe, nietypowe odcineczki. I widzowie, dzisiaj, e, jeśli pod tym filmem wbijecie pięć łapeczek w górę, to robię dla was mega odcineczek, a ja w tym momencie, jak widzicie widzowie, zaczynam. Zaczynam od na, największego e, pola na tym całym serwerze. I mam też pole takie trochę ukryte, już widzicie tam w tle, zaraz do niego też zaj- zajdziemy, tam głównie rosną buraki. Widzowie, dzisiaj mówię, zostałem farmerem, czapkę farmerskiej może nie mam, ale mam diamentową zbroję, nie to żebym się chwalił. A wy możecie się pochwalić piękną frekwencją, która będzie, mam nadzieję, pod tym odcineczku, pod tym odcineczkiem, przepraszam za nie, trochę nietypową odmianę. I też wbijcie oraz na Discorda, dwa Instagramy są w opisie, widzowie. A ja bez zbędnego przedłużania ścinam wszelkie zboża, e, żeby po prostu było, one nam szybko rosną, czy też nie, więc e, szybko będziemy mieli zboże i e, inne rzeczy. Więc dzisiaj troszeczkę sobie widzowie pozbieramy i nie tylko. Ja dzisiaj do was przychodzę z, z dobrą energią, to wy oddajcie tą energię też dobrą na łapeczki. Mówię, pięć łapeczek w górę i mega projekt na serwerze, e, więc jest git, więc będzie git i lecimy z tym wszystkim. I też zrobimy dzisiaj może nowe pole, więc też zobaczycie, oglądajcie film do samego końca, bo jest naprawdę, będzie warto, widzowie, pomysły w głowie zawsze są i trzeba je realizować, żeby właśnie deszczyk trochę popada w Minecrafcie, więc też będzie to wszystko dobrze rosło.
A ja biorę kolejne nasiona i kolejnym, z kolejnymi rzeczami się zajmujemy, widzowie. Nie ma tak, że tylko budujemy i budujemy, bo tu też trzeba dbać o zwierzęta, żeby się nie przejadły ani nic. Tu wszędzie posadzone, wszędzie. Lecimy za porządkiem, widzowie, więc od razu lecimy. Właśnie o tym mówię, że wpadłem w buraki, ale już wszystko naprawione. Dobra, sadzimy. I widzowie, jest tu perfekcyjnie wszystko co do grama wyliczone, wszystko jest git. Jak na świnki, nie jak na krówki, nie jak na ten, wszystko jest wyliczone perfekcyjnie, jak nie na chleby. Jedzenia mamy za dużo, więc, żeby to tak ładnie określić, więc naprawdę jest sztosiwo, jest naprawdę grubo. Ten serwer od tego jest, żeby było grubo, żeby się działo i żeby było naprawdę wiele, wiele dobrych sytuacji. A my idziemy dalej na pola, sadzić, nie sadzić. A potem wszystko pójdzie na krówki, na świnki, na wszystko inne. Dzisiaj mówię, o wszystko dbamy, o ścinanie i nie tylko. Ja tyle gadam, bo naprawdę są emocje, jest grubo i widzowie, wiecie jak to jest. Prawie całe pełne E Q rzeczy, ale co zrobić, jak nic nie zrobisz? Tu damy sobie cyk, pyk. Proszę, jak ładnie. Można, można. Wszystko, wszystko gra, wszystko perfekcyjnie chodzi. Tu nie ma miejsca na błędy. Piękne fontanny mamy oczywiście, widzowie też będą na odcinkach, więc też jest naprawdę warto. Turu, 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 tu. Oj, wodę sobie zniszczyłem. Oj, oj. Muszę szybko. Nie wziąłem. I widzicie, widzowie, też są, zdarzają się miejsca na błędy. Ale chwilowe, bo ja to naprawiam szybciutko. Biorę wodę z, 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 z źródełka i lecimy. Pole nam nie wysycha, pole dalej jest. Turu, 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 tu. Dobra, tu mamy, lecimy teraz pod Karola. Karol też. Też mu się należy ścięcie. Naprawimy. Słyszę zombiaka. Ale nie mam czym go zabić. Motyką go nie zabiję przecież. Raczej. Mam nadzieję, że do mnie nie przyjdzie mnie odwiedzić. Eee, motyka.
A my widzowie naprawdę lecimy z tym koksem, bo tu nie ma miejsca na błędy. Nie ma miękkiej gry. Gdzie ja go słyszę? Nie, gdzieś tu siedzi. Widzowie, zostawiać tu łapeczki w górę, suba tam na dole, z dzwonem, bo filmy są tu codziennie o godzinie siedemnastej, więc e, i wbijać na Instagramy, Discorda w opisie, widzowie, naprawdę. Ja robię dla was mega odcinki, wy dla mnie robicie mega motywację, naprawdę widzowie, lecimy z tym wszystkim. Pełen energii dzisiaj. Pię-, pięk-, piękny jak nagrywam, piękna pogoda, jest gorąco trochę, więc też jest było, też trochę jest źle, ale jest git. Mamy w cholerę żarcia, ale nic tu się nie dzieje. Jeszcze mamy u Patryka trochę ten... O, tu nie posadziłem. Wiecie widzowie. Idziemy do Patryka szybko. I tam też są krówki, też mu ulepszymy, żeby nie było. Nie ma miękkiej gry. Patrzcie, ile on ma tu zboża. Więcej niż ja wszystko chyba wzięte. Oprócz tego dużego pola. Lecimy widzowie z tym. Któraś minuta nagrywki, a my lecimy. Czy będzie trwał długo, czy krótko, ale ważne, że trwa. Do samego końca. Zawsze, do samego końca. Deszcz przestał padać. O, już mam pełne E Q. Aha. Trudno. Zaraz pójdziemy kurki i wszystko rozmnażać, to będzie miejsce. Będzie miejsce na wszystko na pewno. Tu trzeba wszystko robić, widzowie, tak jest. Jak nie gadam, to się skupiam. Ale staram się trzymać z wami dobry kontakt. Oczywiście, że tak. Bro. Mamy tyle nasion, tyle wszystkiego, widzowie, że kury tego nie przejedzą nawet. Świnek mamy od trochę dużo, więc też jest git. Dzisiaj mam też fajny pomysł, który zaraz zrealizujemy, jak tylko posadzę to wszystko. Żeby nam więcej buraków było, to też zrobimy farmę na buraki dobrą. Większą przede wszystkim, bo tu nie ma miejsca, widzowie, tak jak już powiedziałem, na błędy. Wiem, że się powtarzam, ale wiadomo. Dzisiaj jest pełen dużo energii, pełen wszystkiego, więc tu jest naprawdę gruba moc. Sadzimy, sadzimy.
Patryk ma kompostownik, to zaraz z niego skorzystamy, oczywiście, że tak. Dobra, tu posadzone, tu posadzone, tu posadzone. O, tu ma. Dobra, tyle mu ten. A my sobie wsadzamy. Trochę za, za, zajmie temu kompostownikowi, ale trudno. Pozbieramy jeszcze te rzeczy, które zostały. Dobra, wszystko. No i idziemy rozmnażać krówki na początku Patryka, żeby trochę więcej ich miał. Fakt, że już mi się trochę wysypują te krowy, ale chłopak daje radę z nimi. A ja sobie przynajmniej levela troszeczkę nabiję. Przez te wszy-, wszy-, wszystkie zaraz rozmnażanie krów. trzydziesty pierwszy poziom mamy tu, widzowie. Niektóre tu już nawet umierają. Chyba. Tu większość już po, e, porozmnażałem. W większości. Czy dadzą mi trzydziesty trzeci level? Fajnie jakby było. Ale raczej dadzą. Tak jest. Dobra, stąd wychodzimy jak na razie. Idziemy teraz do swoich. Do swoich krówek. I baran, owców. Owce, barance, czy jakoś tak, to, to nie wiem jak to nazwać dokładnie, ale wiecie, wie-, wiecie widzowie, o co chodzi. No i krowy mi też się tu już zaczynają wysypywać. Też jest trochę niedobrze, ale ja mam ich trochę mniej niż Patryka, ale wiadomo, nikt nie widzi. A zaraz zobaczycie świnki, widzowie. Świnki też są git. Może trochę inaczej chrumkają jak krowy, ale dobra, stąd wychodzimy. A ciebie to kiedyś zabiję, bo teraz nie wiem czym. Owce!
Do was przyszedłem, tak, już nie beczcie tak. Tatuś do was przyszedł. Trzeba zjeść. Nie być głodnym. O właśnie. Pieczoną wołowinkę. Dobra, a ja muszę tak wziąć wodę. Już wiem co... Wyjeżdżać ode mnie. No. Bo ja już wiem co ja zrobię. Tylko mus-, muszę tu naprawić. Ej, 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 ej. Mamy tutaj trochę problem mały. Ktoś nam zepsuł źródełko wody. Nie wiem jak... Zaraz spróbuję to jakoś naprawić. Dobra. Mamy to, ok. I idziemy sobie do e, świniak teraz. Świnki sobie roz, rozmnożymy piękne. I kurki. Kurków też mam trochę. O Jezu, ile ich jest już. O matko. Cześć Stefan. Do mnie skaczesz? Tak z buraka tylko na razie dostajesz. A mogłem sw- swój mieczyk wziąć, fakt. No leż już. Już. Bo że jaki ty upierdliwy jesteś. No, już nie ma. Dobra, świnki pójdą do rozmnażania teraz. Na pierwszy ogień, na pierwszy rzut. One nie głodne czy co? O, pięknie, pięknie. trzydziesty piąty poziom, tak jest. O to chodzi. Perfekto. Wszystkie? Prawie. Dobra, już umierają. Dobra, więcej nie mam buraków dla was, widzowie. Ten, idziemy teraz do ee, tych, no. Do pięknych. trzydziesty szósty mi dacie, czy nie? A muszę sobie jeszcze kilo zaraz ten. Dobra, mamy to widzowie. No i oto tak zostałem widzowie dzisiaj farmerem. Ulepszyłem krówki, ulepszyłem wszystko. I taki dzisiaj pięknym, miłym akcentem. Ja się widzowie z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa. Pamiętajcie, że to są filmy codziennie o godzinie siedemnastej, więc eluwa i zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem oraz wbicie na dwa Instagramy, Discorda są w opisie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Elo!